Cześć, z tej strony Chef Jachym, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj na bazie domowego makaronu, który pokażę Wam, jak przygotować własnoręcznie. Pokażę dwa przepisy. Pierwszy przepis to makaron Cacio e pepe, klasyka kuchni włoskiej. Proste trzy składniki. Ser, makaron, trochę wody z gotowania i pieprz. Ja dodaję jeszcze trochę masła. A druga opcja to ravioli z malinami. Także serdecznie Was zapraszam do oglądania kolejnego odcinka. Zaczynamy!
Zaczynamy od odważenia 270 g mąki pszennej typ 480. Następnie mąkę przesiewamy. Widelcem formujemy sobie coś na kształt leja, do którego za chwilę wbijemy jaja. Będą to 2 całe jajka i 6 żółtek. Dolewamy łyżkę stołową oleju. I solimy nasze przyszłe ciasto. Widelcem delikatnie rozmącamy jajka i powoli zarabiamy ciasto. Kiedy ciasto mamy już wstępnie zarobione, możemy przystąpić do zagniatania. Najważniejsze w takim cieście jest dobre wyrobienie go. Musimy wyrabiać ciasto około 10 minut.
Delle belle turbando il riposo, Narcisetto adoncino d'amor. Non più avrai questi bei panacchini,
Wracając jeszcze do koloru makaronu, nie wziął się znikąd. Starajcie się używać jajek jak najlepszej jakości, najlepiej z jakiegoś gospodarstwa wiejskiego. Niestety te sklepowe, marketowe jajka nie mają nic wspólnego z takim prawdziwym, porządnym jajkiem, z którego możecie zrobić fajny makaron.
Quel cappello, Quella chioma, quell'aria brillante.
No i dobra, ciasto mamy gotowe. Dajmy mu odpocząć jakieś 10-15 minut.
Non più avrai farfallone amoroso, notte e giorno d'intorno girando, delle belle turbando il riposo, Narcisetto adoncino d'amor.
I powoli po odpoczęciu możemy sobie jeszcze raz delikatnie przerobić ciasto,
Delle belle turbando il riposo, Narcisetto adoncino d'amor.
a następnie przystąpimy do rozwałkowywania na cienkie płaty. Ciasto możemy sobie podzielić na 4 mniejsze kulki, będzie nam łatwiej wywałkować.
Gran guerrieri po perbacco, gran mustacchi stretto sacco, schioppo in spalla, sciabla a fianco, collo dritto, muso franco, un gran casco, un gran turbante, molto onor, poco cantante, poco cantante, poco cantante.
Delikatne ruchy i staramy się ciasto rozwałkowywać jakby od środka na zewnątrz.
Ed invece del fandango, una marcia per il fango, per montagne, per valloni,
No dobra. Zaczynamy zwijanie naszego makaronu.
colonnelli e sorioni al concerto di tromboni, di fanfare, di cannoni, delle porre tutti i tuoni, all'orecchio fan fischiar.
Będziemy chcieli uzyskać coś w stylu makaronu tagliatelle.
Non più avrai quei pennacchi, non più avrai quel cappello, non più avrai quella chioma, non più avrai quell'aria brillante, non più avrai farfallone amoroso, notte e giorno d'intorno girando, delle belle turbando il riposo, Narcisetto adoncino d'amor.
Zwijamy rulon, a następnie na półcentymetrowe paski kroimy nasz makaron. Żeby nie bawić się z nim za długo, nie popełnicie błędu, który ja popełniłem podczas kręcenia tego filmu. Za słabo podsypałem makaron mąką, no i niestety, jak widzicie, trzeba było go rozdzielać ręcznie. No ale jakoś się udało. No i dobra, makaron mamy gotowy.
Delle belle turbando il riposo, Narcisetto adoncino d'amor.
I za chwileczkę zaczniemy przygotowania naszego makaronu Cacio e pepe.
Cherubino alla vittoria, alla gloria militar, cherubino alla vittoria, alla gloria militar, alla gloria militar, alla gloria militar.
W międzyczasie nastawiamy sobie rondel z wodą i doprowadzamy wodę do wrzenia. Wodę solimy dość obficie i na gotującą się wodę z odrobiną masła wrzucamy nasz makaron. Będzie to szybka akcja, dosłownie 2-3 minuty i makaron będzie idealnie ugotowany. Co jakiś czas możemy sobie przemieszać nasz makaron.
I tak ugotowany makaron odcedzamy, pamiętając o tym, aby nie odlewać do końca wody, która posłuży nam jako przyszły sos. Do makaronu dorzucamy sporą ilość masła, około 80 g. I dosypujemy naszego głównego bohatera zaraz po makaronie i pieprzu, starty na drobnym oczku ser Pecorino Romano. Dostaniecie go w każdym markecie. Możemy dodać jeszcze troszeczkę gorącej wody z podgotowania makaronu i tak naprawdę danie mamy gotowe. Wystarczy dobrze wymieszać. Ser ładnie nam połączy się z masłem, pieprzem i za chwilę zaczniemy go wydawać. Tutaj nie będzie zbyt wielkiej filozofii, po prostu wykładamy gotowy makaron na talerz i jeszcze delikatnie na koniec możemy go sobie popieprzyć świeżym mielonym pieprzem. I danie mamy gotowe. A za chwilę przejdziemy do drugiej części. Można powiedzieć, że będzie to nasz deser po makaronie, czyli przygotujemy ravioli z malinami. Nie zapomnijcie o odrobinie pecorino na sam koniec. Proste i smaczne danie. Z pozostałych dwóch kulek rozwałkowujemy sobie dwa placki makaronu, mniej więcej 20-25 cm średnicy. Musi być około 2-3 cm większy placek niż nasza forma do ravioli. I tak rozwałkowane ciasto przekładam na naszą matrycę do ravioli. A następnie rozkładamy świeże maliny. Jeżeli chcecie mieć bardziej słodsze ravioli, możecie obtoczyć sobie wcześniej maliny w cukrze pudrze, ale nie jest to wymagane.
I na tak rozłożone maliny nakładamy drugi płat naszego ciasta, dociskając boki, a następnie wałkiem mocnym, stanowczym ruchem dociskamy górny placek. Matryca ma takie specjalne ząbki, które podzielą nam ciasto na idealne pierożki ravioli. Wyciągamy pojedynczo każdego pierożka na obsypany blat mąką i w międzyczasie nastawiamy sobie wodę do gotowania. Na gotujący się delikatnie osolony wrzątek wrzucamy nasze ravioli. Gotujemy dokładnie tak samo jak wcześniejszy makaron, 2-3 minuty. Jak widzicie, ciasto jest idealnie wyrobione, nie pęka, nie rozkleja się. Także matryca spełniła swoje zadanie. No dobra, czas na wydanie naszego dania. Po prostu przekładamy ravioli na płaski talerz i jako wykończenie naszego dania posłuży nam kwaśna śmietana 18, świeże maliny i odrobina cukru. Mam nadzieję, że spodobały Wam się moje dwie propozycje na domowy makaron, który śmiało możecie przygotować sobie w domu. Zapraszam jednocześnie do dalszej subskrypcji, komentowania filmów oraz aktywnej dyskusji na portalach społecznościowych. Także jeszcze raz życzę Wam wszystkiego dobrego i smacznego. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Pozdrawiam Was serdecznie, Szef Jachym.